Dobry, z tej strony MiViXiS i witam was w kolejnym odcinku z D B D. Y, Dzisiaj na celowniku będzie Deathslinger z moim ikonicznym buildem, którym wybiłem pierwszą rangę. Przez tyle lat go nie zmieniam. To już będzie czwarty rok, kiedy tego builda używam. Pewnie jest słabszy niż kiedyś, bo pewnie coś nerf podostawały te perki, ale nie wiem, nie siedzę w mecie. No, więc Lethal Pursuer działa tak, że na początku widzimy surów wszędzie na całej mapie przez dziewięć sekund i wszystkie inne aury widzimy dwie sekundy dłużej. Sloppy Butcher działa tak, że jeśli kogoś walniemy z autosa, no to będzie dłużej się healował i jeśli przestanie się healować, to będzie mu uciekał progres. Hex, Devour Hope, mój jeden chyba z ulubionych hexów, razem z Playthingiem i Pentimento. E, Działa także za każdego hooka, kiedy zostanie ściągnięty surf, e, dostajemy tokena i za dwa tokeny dostajemy pięć procent haste'a przez dziesięć sekund. Kiedy odejdziemy od haka, za trzy tokeny już surwy są na one shota, gdzie mają ten status exposed, a za pięć tokenów po prostu im ich zabić z Memento Mori takiego. I jeszcze dodatkowo, żeby ten Hex Devour Hope się trochę utrzymał, to Undying, przez co po prostu będę miał drugą szansę w razie, gdyby mi go rozwalili za pierwszym razem. No i jeszcze z addonów jest to, że y, będę szybciej przyciągał o pięć procent i reload speeda mam krótszego. No i build points jak zwykle. Lecimy. O, farma. Na farmie mi się zazwyczaj dobrze gra, ale coś ostatnio nie mam dobrej pasy. Tutaj trzeba ją zagonić. Okej. Niech to pęknie. No i dobra. Teraz szybko ją powiesić i iść do maina. Tylko gdzie tutaj jest hak jakiś? No to tutaj ją powieszę. No właśnie. Uuu. No ja pójdę w tą stronę.
Aj, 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 zasłoniło mi. Ja też nie dostałem staka, bo byłem za blisko. Złapałem. Chodź, chodź, chodź tym Leonem. To jest fajne, że yy, Sloppy działa na abilitkę Deathslingera, bo on i tak wali autosa. Więc tak czy siak zawsze będą mieli tego Mangleda nałożonego. Nie wiem, czy oni są tacy głupi, że tutaj będą robić gena? Nie, ale tutaj są ślady. Okej. I co, już się poddali? No ale już dwa geny zrobili. To jest problem w tym moim buildzie, że właśnie nie mam nic pod geny. Ogólnie chodzi o to, że ja i szybko robię trzy staki na Devourze i robię z nich miazgę. A kto to tutaj siedzi? A, poddała się. No, już mogę się tego spodziewać. Chodź. Aj, blisko było, już chciałem auto zaklikać. Aj, ale dobra, gdzieś już tam jest. Dobra, nie. Już po prostu wezmę tego, co robi gena, pogonię trochę. Ja pierniczę tym Leonem, naprawdę. Drugi raz. Nie, to jest jakiś czubek. Aj. Mogę mnie po prostu nie przyciągać. Tutaj też robi. Aj, aj, aj. Chyba kopię tego gena. No oni już to zrobili.
No właśnie. Trzeba się trochę ograć, ale jest niedobrze. To jest Devour, to nie chcę ją wieszać typowo przy Devourze. A w sumie ja nie będę kopał. Tutaj przejdę. Bo oni tutaj robią. Hmm. No to chyba się... No już mogę się przejść tam. Chodź tu tym Leonem. Już po prostu będzie po tobie i będę miał siebie z głowy. Chyba przeskoczyła przez okno, tak mi się wydaje. No właśnie. Teraz się mam. Chyba jej nie ma tutaj, po prostu to przez... Yy... Nie, ona była tutaj. A jednak, ja myślałem, że to przez moją broń. Ten strzał. No dawaj, ściągaj, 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 ściągaj. Ściągaj. Dziękuję. Dobra, nie, ona idzie w tamtą stronę. No właśnie. No i cię mam. Teraz one shot. Bo już Devour na trzech stakach. Wieszamy. Leon już powinien ściągnąć w tym momencie. A jak nie, to ja po prostu przejdę się do... O, widzę go tam. Dobry. No to G G. No i gra im się posypała. Mi się wydaje, że oni to przegrali przez to, że ta pierwsza się poddała w piwnicy. Ja też zagrałem jak jakieś gówno. To ja rozwaliłem tą paletę? No, rozwaliłem. No więc taki krótszy odcinek, ale pieszę się. Lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.